Mam już... Ja mam już półtorej godziny nagrywania, to będę musiał zmontować, wiecie o tym. I to półtorej godziny muszę zmieścić w jakieś dziesięć minut.
Wiemy.
No będziesz miał zajęcie.
Wy chcecie mnie zabić, nie?
No tak było.
Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, dziś się żałuj sobie.
Hurt me. Don't hurt me. No more.
Śmieszne było. Dobra.
Spoko.
Lecimy.
No to co, drzwi wywalamy.
O! jeden, dwa.
Weź M F-em tu sprawdzaj flopa. Nie wywalaj drzwi, zostaw te drzwi.
zero, pięć.
<laughs> Zobacz drzwi.
No. No zbagował drzwi, ja pierdzielę.
Nie no.
Chłopi, co ty robisz z tymi drzwiami?
O, naprawiły się.
Przede mną. Szafę? Dobra. Wikuś ucieszony, bo szafa. Coś tu jest. zero sześć.
Szafki otwierz, otwórzcie.
zero dziewięć.
I coś było słychać. Korki włączę. Temperatura jest.
dwa sześć, dwa sześć, yy, krucyfiksa kładę.
Temperatura.
Tak? Minus.
Dobra, światełko jest, wszystko siedzi tam.
No, wyłaź stąd.
Szafy najlepiej widać. O, tu ładny widok jest.
jeden zero. Mroźne są. To wiemy. Weźcie te szafki, zostawcie.
Wyrwę.
Mówił coś, mówił do mnie coś.
Mówił?
O, to bombowo.
Mówił. To z Banshee chyba.
Trójkę w jednej szafce jesteśmy.
<laughs> Ale na Big Boxie?
Nie, on do nas mówił.
Dobra.
Lucy Mars, gdzie jesteś?
Luci barszcz.
Oj.
Żyjecie? Lucy
Tak?
No.
Mars, powiedz coś. Weź mi tego nie zamykaj, bo ja będę musiał tu wejść.
Ja nie te drzwi chciałem zamknąć.
Lucy Mars, jesteś tu?
Ale na razie
Okej. Moski, nie siedź w tej szafie, tylko tutaj z nami, z Wikuś, gangiem Wikusiów bądź na pierwszym tym.
się boję.
Mówi,
O, mówił coś.
Gada.
powiedział, powiedział coś.
No. Hmm.
Biegnę do was. Idę do was jak coś,
Dobra, ja włączę.
Wydaje mi się, że widziałem orby, ale nie jestem pewien.
idę.
Weź jeszcze posprawdzaj.
Ło.
O kurde.
Możesz zdjęcie tego zrobić.
A nie wiem, czy zaliczę. Na razie nie będę robił.
Jest, jest, jest. Czujnik się odpalił. Ruchu.
Zamknij te drzwi.
No ale przecież nie ma hunta.
No nie, mówisz jest, jest.
No co ty chcesz niby? No bo jak czujnik jest, no to się wystraszyłem. Już myślałem, że hunt jest.
Nie wiem, ja orbów nie widzę na razie. Poszedłbym po sta... Po...
Kolejnym razem ja będę się kręcić wokół tego ducha zasranego, wokół tego auta będę biegać.
Ja bym poszedł po statyw.
Tu nie ma żadnego fingerprintsów, tu nie ma chyba.
Można pójść.
Weź chodź ze mną ktoś, to po statyw pójdziemy flopa od razu, chodź.
No to chodź.
Dobra, chodźcie. Wszyscy.
Nie, Oski, ty w szafy zostań. Na nas działo coś.
Myślałem, to duch idzie, a to Wiktor.
Okej. Okay. Wikuś kochany.
No. No długo ten samochód będzie tak ryczał.
Spirit box, nie?
Jest.
Nie!
No i mnie zabiła, no przecież uciekałem, uciekajcie.
Ja pierdzielę.
Dupa.
Ja widziałem, jak chodził ten duch tutaj. Dobra, idziemy. Weź, weź się odsuń, muszę zdjęcie mu zrobić.
Karamba.
My. Dobra, chodź, lecimy. Ja widziałem, jak chodził ten duch. Kurde. Nie fajnie, że Wiktor zginął.
No niedobrze.
A orbsy? Rozstawiłeś tam kamerę?
Tak.
Jest, dobra, trzeba sprawdzić, czy orbów nie ma. Chyba, chyba nie ma. Chyba nie... Są, są orby. Są.
Gdzie?
By było koło yy, szafki, tylko tu ten mikrofon, kurde, przeszkadza. Było koło szafki, w prawym dolnym. Na sto procent.
Właśnie mi się wydawało, jak miałem kamerę w ręku, że też są, ale muszę...
Było, było. Mamy ducha już, mamy wszystkie dowody.
No dobra. Ufam. Czyli to jest Onryo.
No, ale teraz nie widać. Jakby nie ja, to byśmy źle szczelili.
Ale Wikuś nam umarł.
szesnaście dolarów.
Panowie, Discord.
Zrobić to.